Dzień dobry Państwu. Z prawdziwą przyjemnością otwieramy dzisiaj placówkę nową zupełnie w naszym mieście. Placówkę, która ma pomóc osobom niepełnosprawnym, a także ich rodzinom. Będzie to placówka, która zacznie od wypożyczania sprzętu dla osób niepełnosprawnych, a w przyszłości będzie świadczyła również inne usługi dla takich osób, dla osób potrzebujących pomocy. My ze swojej strony jako miasto nie zrobiliśmy w tej sprawie wiele. My tylko użyczyliśmy lokal. Natomiast reszta to zasługa Stowarzyszenia Lepsze Dziś, które będzie właśnie prowadziło tę wypożyczalnię. No, trzeba sobie jasno powiedzieć, że jest to zasługa też naszego Wydziału Promocji w Urzędzie Miasta, szczególnie pani kierownik Mataczyńskiej, która dokonała tego, iż pewna fundacja wypożyczyła nam ten sprzęt zupełnie za darmo. I my na takich samych zasadach będziemy ten sprzęt udostępniać. Także jeszcze raz mówię, że bardzo się cieszę z tego faktu. Mam nadzieję na to, że będą również zadowoleni z otwarcia tej placówki ludzie potrzebujący, osoby niepełnosprawne. No a o samej działalności placówki, o zasadach wypożyczania więcej pewnie powie pani Joasia Ochmańska, której serdecznie gratuluję działania i pomysłu.
Dziękuję bardzo. Na wstępie bardzo chciałabym podziękować panu burmistrzowi za to, że możemy korzystać z tego lokalu nieodpłatnie oraz Wydziałowi Promocji za całe wsparcie merytoryczne oraz pomoc w organizacji sprzętu, który będziemy wypożyczać. Tak jak powiedział pan burmistrz, sprzęt będzie wypożyczany nieodpłatnie na dwa tygodnie z możliwością przedłużenia wedle potrzeb osoby wypożyczającej. Będzie się można z nami kontaktować telefonicznie codziennie od poniedziałku do piątku w godzinach piętnasta dziewiętnasta. Numer telefonu będzie podany zarówno na naszym Facebooku Stowarzyszenie Lepsze Dziś, jak i na stronie miasta, Urzędu Miasta Kamienna Góra oraz będzie wisiał tutaj na witrynie. No i startujemy od dziś.
Jakim sprzętem dysponujecie?
W tym momencie mamy kilka sztuk wózków inwalidzkich, balkoników oraz kul. Natomiast jesteśmy na etapie pozyskiwania większej ilości sprzętu od przeróżnej maści fundacji zajmujących się takowym.
Mhm.
Warto wspomnieć jeszcze o zamierzeniu pod nazwą
Food sharing.
Lodówka. Lodówka.
Tak jest.
Proszę, niech Pani więcej powie coś na ten temat, Pani Asiu.
Udało nam się pozyskać sponsora. Bardzo dziękuję z tego miejsca panu Rafałowi Guzikowi za zasponsorowanie lodówki dla potrzebujących. Będzie to witryna chłodnicza, którą będziemy uzupełniać w żywność. Będą to mogli również robić mieszkańcy naszego miasta, po to, żeby ci biedniejsi, ci, którym zachodzi taka potrzeba i którym ewentualnie brakuje tego jedzenia, mogli sobie tutaj przyjść i je wziąć. Taka sama sytuacja będzie miała miejsce, jeżeli chodzi o odzież, bo szafę dla potrzebujących także planujemy uruchomić i oba te projekty jeszcze w marcu.
Gdzie one miałyby stanąć, te obiekty?
Obiekty będą stały w lokalu, który otrzymaliśmy od miasta i, i będą wyznaczone godziny, kiedy będzie można sobie wejść i coś zostawić bądź coś zabrać.
Mówiąc yy, szczerze, myśleliśmy o tym, żeby one stały yy, całkiem otwarte, dostępne o każdej porze, ale yy, mamy obawy, czy długo by ten sprzęt yy, wytrzymał yy, w sytuacji braku dozoru i yy, troski, którą na pewno dołożą członkowie stowarzyszenia.
Dokładnie.
Proszę Państwa, zachęcam do tego, abyśmy się dzielili tym, co mamy, abyśmy wspomagali stowarzyszenie, a w ten sposób pomagali osobom potrzebującym. Korzystając z okazji, chciałbym powiedzieć, że nie zamykamy się na potrzeby osób starszych, na potrzeby osób niepełnosprawnych. To jest jedno z działań, które będziemy, które podjęliśmy, a będą następne, które będziemy podejmować jako urząd. Dzisiaj najważniejszym dla nas zadaniem jest walka z kowidem. Chciałbym, korzystając z okazji, powiedzieć, że od dwóch tygodni zabiegamy o zwiększenie dostaw szczepionek do naszego miasta i dla całego powiatu. Poszły listy do pana ministra Dworczyka, do pana ministra Niedzielskiego, do pana wojewody. W piątek rozmawiałem telefonicznie z panem wojewodą, tłumacząc, że tylko w ten sposób możemy zahamować postępy pandemii. Dzisiaj jeszcze miałem okazję rozmawiać na ten temat z panią minister Marzeną Machałek, która obiecała pomoc w tej sprawie, ale powiedzmy sobie szczerze, nadziei wielkich na zwiększenie liczby szczepionek, liczby dawek kierowanych na nasz powiat wielkich nie mamy, ale będziemy zadowoleni z każdych stu, dwustu, trzystu dodatkowych dawek, bo to będzie pomoc właśnie w tym czasie, kiedy notujemy tak drastyczny wzrost zachorowań. Raz jeszcze dziękuję wszystkim mediom za przybycie.
Szefowej stowarzyszenia za piękną akcję. No i cóż, wypada chyba przeciąć tę wstęgę i,
Dziękujemy serdecznie również, panie burmistrzu.
i otworzyć tę nową placówkę. Tniemy razem. Uwaga! Popatrzymy się tam. Do, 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 do. Mamy?
Wiemy.
I tniemy. Ciach. <laughs> Został. Okej.
Zobacz tam. Zobacz na pana.
Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy.